Mam teraz więcej pamięci. Dobra, nie przedłużam filmik od juniorskiego, część druga. Przeczytajcie sobie w opisie. Odpalam.
72 tysiące. Już się kończy, 4 sekundy, dobra, chyba
Macie zielony kolor dzisiaj.
Udało się, brawo. Brawo, muszę powiedzieć, brawo.
Taki o, fajny.
Dobra, ciśniemy teraz tutaj po raz kolejny, nie wiem w ogóle, kto do mnie teraz tutaj wbił, ale lecimy może gdzieś tu na dół i wybierzemy może Screenplay?
Chyba widzicie. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Taki zielony widać.
Nie wiem, na normalu? Miejmy nadzieję, że... A tu jest w ogóle FNF. Aha, czyli tutaj są takie jakby też posegregowane.
Czekajcie.
No dobra. Cio. Okej. Ja się boję w ogóle, że tutaj za chwileczkę mi wejdzie jakiś, jak to się mówi, copyright na YouTube'a, żeby sceny nie było. Okej.
Widzicie, się cała klawiatura.
To jest akurat proste. A znowu z Julą gram.
Następny odcinek to będzie tutorial, jak zrobić taką klawiaturę.
Pa, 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 pa. To jest easy, także... No wybrałem easy, bo widziałem, że możecie... Nie, to jest normal! Nie, easy, rzeczywiście easy, dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No przecież to jest proste! Pyk, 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 pyk. Okej? Pyk, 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 pyk. Oh my god! Okej. Ja mam 21 tysięcy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 okej? W ogóle wbijajcie na Discorda. Jeżeli chcecie ze mną też sobie zagrać w Five Nights at Freddy's, czy tam Funkin' Friday na Robloxie, bo tam zawsze zamieszczam linka, żebyście wbijali, co nie?
Tak, chcę się zamknąć drzwi od pokoju.
Pyk, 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 pyk. Okej? Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Tego nie wiem.
Okej? Pyk, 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 pa, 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 pa. Oh my god! Ale weszło mocno! Okej, dobrze, poszło fajnie, pięknie, okej. Dobra, wybieramy teraz tutaj kolejną piosenkę, czekajcie, FNF, tutaj, aha, i tutaj mamy z FNF-a, okej. Czy jest? Jest Roses, dobra, lecimy na hardzie, bo ja uwielbiam Roses na hardzie. Nie wiem, czy przejdę, ale wybierzmy sobie może tutaj Roses, dobra. Okej. O, Sketch Out? Coś się innego wybrało na hardzie. Aha, bo ty chyba wybrałeś. Okej.
Okej, no nie tak mi kiepsko poszło chyba.
Nie wiem, jak się da to przejść. Tego się chyba nie da przejść.
Pyk, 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 pyk. Okej, spoko. Ale on też chyba dobrze ciśnie, no.
Powiem wam ostatni raz moją rzecz taką fajną jedną. Udało mi się przejść mod serwer przed usunięciem go, czyli mod z zakonnicą.
Okej, dobra. Ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam. Pyk, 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 pyk. Okej, dobra, spoko. Patrzcie, jak teraz on idzie. Patrz, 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 jak ciśnie. O nie, on mnie za chwilę pokona!
To nie jest światło.
Okej, 42 tysiące, ja nie wiem, ile on ma. Oh my god. O nie! 50 tysięcy! Ty, bo jest dobry gracz, Smok Gier! A bo ma 122 winy, nie! O nie, no nie!
Koniec mojego gadania.
On zna tą piosenkę!
Filmik się zaraz skończy, jakby co.
Nie! Ja mam 61 tysięcy, on ma 64, no! Oh my god! No nie, no co za bezsens, no! Dobra, z kim teraz? Z Teczogonem znowu? O, Roses. Uuu! Tu są chyba inne strzałki niż na tym, nie? Okej. Dobra, syki same poszły. Oh my god, no nie! O, no nie, no ja nie jestem merezem, ty, żeby w to cisnąć, no. Dobra, 28 tysięcy, on ma 16, także na razie na spokojnie chyba. No coś tam poklikałem, coś tam wyklikałem, no niech będzie, okej? 40 tysięcy bez sensu. 40 tysięcy bez sensu.
Klawiatura mi zgasła.
Pa, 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 pa. Dobra, to jest akurat spoko. Patrzcie, o, siora się pojawiła, siora tańcuje! Okej. Bez sensu. Ale i tak się udało. 55 tysięcy. Brawo, brawo, bravissimo. I siora wbiła, fajnie. Lista wspierających, dziękuję. Komentarze dnia, dziękuję i subskrybujcie koniecznie moje wszystkie 48 kanałów.
Czekajcie.
Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!
Teraz przyspieszonym tempie wam dam. Dobra, już tego nie widać, więc pa pa! Pa pa!